Archanioł Michał płacze, ponieważ zawsze ignorujesz jego znaki i prośby. Drodzy bracia i siostry, przychodzę dziś do was ze specjalnym przesłaniem. Nie od siebie, ale od Ducha, który drży obok każdego z nas, szepcząc do naszych dusz prawdę, której często boimy się usłyszeć. To nie jest dzień rutynowej modlitwy. To nie jest godzina zwykłej służby. To moment objawienia. Ten moment, w którym Bóg przebija się przez gąszcz próżności, przez hałas świata, przez twoje wątpliwości i mówi: zatrzymaj się. Posłuchaj. Usłysz mnie. Kropka. Zanim przejdziemy dalej, napisz, z jakiego kraju oglądasz wideo. Miłego słuchania. Archanioł Michał płacze dzisiaj. Nie z bezradności. Nie ze smutku, jak czyni to człowiek. Ale z głębi współczucia, z bólu nieba, które widzi, jak wybrani zapominają, kim są. Jak ci, którzy zostali powołani do światła, chowają się w cieniu. Jak ci, których imiona zostały usłyszane w modlitwach innych, zamykają uszy na głos Boga. Tak, Archanioł Michał jest dowódcą niebiańskich zastępów. Nie jest tylko obrońcą. Jest posłańcem. Jest ogniem, który oczyszcza drogę. Klęczy u bram waszych dusz, a jego łzy nie są słabością. Są znakiem, że niebo nie może dłużej milczeć. Ile razy czułeś dziwny niepokój? Jakby ktoś wołał, ale nie potrafisz zrozumieć słów? Jakby twoja dusza słyszała dźwięk, który jest głuchy dla twoich uszu? To nie jest fantazja. To nie zbieg okoliczności. To wezwanie z nieba. To odpowiedź na czyjąś modlitwę wypowiedzianą za ciebie. To jest moment, w którym niebo pochyla się, by obdarzyć cię mocą. I nie tylko dla ciebie, ale dla tych, którzy są z tobą połączeni w boskim planie. Ponieważ nie jesteś przypadkiem. Nie jesteś tylko kawałkiem ciała. Jesteś naczyniem, przez które przechodzi światło. Teraz nie jest czas, by je odrzucać. Teraz nie jest czas na zwlekanie. To nie jest kolejne kazanie. To jest szansa. To jest zbawienie. To wielkie miłosierdzie, które dociera do ciebie poprzez czas. Archanioł Michał był przy tobie, gdy samotnie płakałeś. Słyszał twoje dlaczego? Widział, jak próbujesz ukryć swój ból za uśmiechem. Wiedział, że jesteś zmęczony. Ale wiedział też, że nadejdzie czas. I teraz nadszedł. Dzisiaj. Otwórzmy nasze serca. Nie pozwólmy, by ta okazja nas ominęła. Przyjmijmy to słowo. I zacznijmy od modlitwy, żywej, gorącej, pokornej modlitwy do Archanioła Michała. Niech to będzie początek wielkiego powrotu do siebie, do prawdy, do Boga.
Módlmy się do Archanioła Michała tak, jak nauczył nas Pan. O święty Archaniele Michale, obroń światła i woli Boga, w tej godzinie zginam kolana przed wielkością Twojej misji. Usłysz mój głos tak, jak słyszałeś go wcześniej, kiedy był złamany i cichy. Proszę Cię, stojąc na progu zmian, stań u mego boku. Oczyść moją ścieżkę z cieni kłamstw i strachu. Mieczem prawdy przetnij węzły, które wiążą mnie z przeszłością. Chroń mnie przed wątpliwościami, przed wrogimi myślami, przed duchową A. Przypomnij mi, kim jestem w Chrystusie. Niech Twoje łzy będą dla mnie rzeką odnowy. Niech Twoja ręka podniesie mnie, gdy upadnę. Wierzę, że jeśli walczysz o mnie, nikt nie może być przeciwko mnie. Proszę, abyś poprowadził mnie tam, gdzie czeka mój cel. Abyś otworzył moje oczy na znaki, które przeoczyłem. Abyś wyszeptał prawdę tam, gdzie wcześniej panowała cisza. Przyjmuję tę wiadomość. Otwieram się. W imię Jezusa Chrystusa, z wiarą w zwycięstwo światła i wiecznej miłości, modlę się. Amen. Drodzy, nie tylko powtarzajmy te słowa, ale zrozumiejmy ich moc. Ta modlitwa do Archanioła Michała to nie tylko prośba. To akt skruchy. Jest aktem zaufania. To krok wiary, który mówi, nie chcę już dłużej żyć w ten sam sposób. Wybieram prawdę. Kiedy wzywamy Michała, nie wzywamy anioła z kartek okolicznościowych. Wzywamy niebiańskiego wojownika, który walczy w światach ukrytych przed wzrokiem, ale nie przed duchem. Modlitwa prosi, oczyść moją ścieżkę z cieni. Czy wiesz, jak często idziemy w złym kierunku, nie dlatego, że chcemy, ale dlatego, że ścieżka jest zamglona? Ponieważ ból przeszłości, urazy, lęki są tymi cieniami. Archanioł Michał, niczym płonący miecz, przecina je. Ale nie robi tego nieproszony. Modlitwa jest twoim tak. Jest kluczem, który otwiera drzwi dla Bożej mocy do interwencji. Kiedy modlimy się, przypomnij mi, kim jestem w Chrystusie, porzucamy wszystkie fałszywe tożsamości, które narzucił nam świat. Zostaliśmy nazwani przegranymi, grzesznikami, dziwakami, słabymi. Ale Michael przypomina nam, jesteś dzieckiem króla. Nie jesteś pomyłką. Zostałeś tu wysłany w określonym celu. Słowa łzawej modlitwy Archanioła nie są poetyckim obrazem. To duchowa rzeczywistość. Jeśli Archanioł płacze, oznacza to, że jego misja jest ważna, jego miłość jest wielka, a jego cierpienie jest cierpieniem współczucia. Ile razy jeszcze zignorujemy te łzy? Wreszcie, kiedy modlisz się otwieram się, podpisujesz przymierze. Nie jesteś tylko słuchaczem. Stajesz się uczestnikiem.
Pośrednikiem prawdy. Nosicielem mocy. Niech każdy, kto usłyszy tę modlitwę, nie tylko powie amen, ale powie: Panie, działaj przeze mnie. Jestem gotowy. Moi drodzy, słuchajcie sercem. Dzisiejsze słowo nie jest dla inspiracji, nie jest dla emocji, nie jest tylko po to, byście poczuli się lepiej przez kilka godzin. To słowo jest jak duchowy grzmot pośród wewnętrznej ciszy, w której ukrywaliście się zbyt długo. To nie jest zwykły tekst. To doniosły zwrot. To wezwanie. To wołanie Archanioła Michała, wstrząsające niebem i ziemią, by dotrzeć do duszy zmęczonej życiem w cieniu swego powołania. Słyszałeś to wołanie. Czułeś je w swoim wnętrzu. W ciemności swojego pokoju, gdy nikt nie widział, zadałeś pytania, na które obawiałeś się odpowiedzi. Powiedziałeś: Panie, pokaż mi, że jesteś blisko. Pytałeś, jeśli mnie widzisz, ześlij mi znak. I oto znak. Oto słowo. Oto modlitwa. To jest moment, w którym wszystko się zmienia. Nie dlatego, że jesteś godny, ale dlatego, że jesteś kochany. Posłuchaj mnie. Zbyt długo próbowałeś ukryć swój ból za zajęciem. Zbyt długo grałeś w grę o władzę, gdy twoje wnętrze pękało. Zbyt długo godziłeś się na mniej, niż było ci przeznaczone. A przez cały czas Archanioł Michał stał u twego boku, strzegąc twoich kroków, odbijając ciosy, których nawet nie widziałeś. Jego miecz jest mieczem światła. Jego łzy nie są słabością, lecz wezwaniem do przebudzenia. Jego głos nie jest groźbą, ale ostrzeżeniem, że jeśli nie zareagujesz teraz, konsekwencje mogą być zbyt poważne, nie tylko dla ciebie, ale także dla tych, dla których jesteś powołany, by być odpowiedzią. Są pokolenia, które zależą od twoich wyborów. Są ludzie, którzy czekają na ciebie, nawet o tym nie wiedząc. Są życia, które Bóg splótł z twoim przeznaczeniem. Nie jesteś sam. Nie jesteś zapomniany. Nie jesteś przypadkiem. Wszystko, czego doświadczyłeś, jest przygotowaniem. Nawet ból. Nawet strata. Nawet to, co wydawało się niesprawiedliwe, destrukcyjne, śmiertelne, nie było końcem, ale mostem. Mostem do momentu, w którym zrozumiesz, zostałeś zbawiony. Archanioł Michał nie płacze bez powodu. Płacze, ponieważ widzi, jesteś na krawędzi. Możesz albo wzbić się w powietrze, albo znów się ukryć. Możesz albo wpuścić światło, albo ponownie uwierzyć w kłamstwo o swojej nieistotności. I błagam cię, nie wybieraj ciemności. Nie wybieraj strachu. Nie wybieraj ciszy. Przestań to odkładać. Przestań uciekać. Usłyszałeś już wystarczająco dużo.
Poczułeś wystarczająco dużo. Nadszedł czas, aby się ruszyć. Bóg nie chce twojego perfekcjonizmu. On nie prosi o doskonałość. Prosi jedynie o serce otwarte na prawdę. Wzywa cię nie po to, by cię zganić, ale by cię objęci. Nie wskazuje palcem, ale wyciąga ręce. Nie mówi, zawiodłeś mnie. Mówi, byłem przy tobie nawet wtedy, gdy mnie odepchnąłeś. To jest miłość. To jest łaska. To jest Ewangelia. Niezapracowana, niezasłużona, niezasłużona, ale przyjęta z podziwem i wdzięcznością. I myślisz, ale co, jeśli znowu się złamię? A Bóg odpowiada, będę przy tobie nawet wtedy. Mówisz, nie wiem, jak zacząć od nowa. A On mówi, nie musisz zaczynać od zera, musisz zacząć ode mnie. Boisz się, że nie masz siły. A On mówi, moja siła jest doskonała w słabości. Boisz się, że nie zasługujesz na drugą szansę. Ale Bóg mówi, jestem Bogiem drugiej, trzeciej i siedemdziesiąt razy siódmej szansy. I właśnie teraz, właśnie tutaj, ta szansa jest przed tobą. Archanioł Michał nie jest obrazem do zdjęć. To moc Boga działająca w twoim życiu właśnie teraz. To nie jest alegoria. To duchowa rzeczywistość. Jego zadaniem jest chronić, podnosić na duchu, ostrzegać i prowadzić. Jego wołanie jest wezwaniem, którego nie można dłużej ignorować. Rozejrzyj się wokół siebie. Czy widzisz, jak wiele rzeczy w twoim życiu znalazło się w punkcie zwrotnym, ale wahałeś się zrobić krok? Czy widzisz, jak często los cię popychał, ale ty mówiłeś, to nie dla mnie? Wszystko, co uważałeś za przypadek, było wezwaniem. Wszystko, co nazywałeś zbiegiem okoliczności, było Bożą interwencją. Mówiłeś, nie chcę już cierpieć. Bóg mówi, cierpisz nie dlatego, że cię opuściłem, ale dlatego, że nie chcę, abyś żył poza swoją prawdą. On kocha cię zbyt mocno, by pozostawić cię w komforcie, jeśli ten komfort niszczy twoją duszę. To dlatego on się trzęsie. Dlatego cię budzi. Dlatego Archanioł Michał stoi teraz u bram twojego serca i głośno płacze, ponieważ nie jest to już czas szeptów. To czas trąbienia. Nie odkładaj tego na później. Nie rób sobie nadziei, że będzie jeszcze szansa. Dziś są drzwi. Jutro mogą być zamknięte. W tej chwili jesteś w punkcie decyzyjnym. Nie dramatyzuję. Nie przesadzam. Po prostu mówię prawdę. Przyjęcie tej wiadomości oznacza coś więcej niż tylko odczuwanie czegoś. Oznacza zmianę ścieżki. Oznacza powiedzenie, nie będę już taki sam.
Oznacza powstanie z popiołów i pójście tam, gdzie wzywa Bóg. Nawet jeśli jest to przerażające. Nawet jeśli jest to niezrozumiałe. Nawet jeśli to boli. Ponieważ lepiej jest iść w nieznane z Bogiem, niż pozostać w znanej pustce bez Niego. Wiem, że jesteś zmęczony. Wiem, że się boisz. Wiem, że jesteś przyzwyczajony do obrony. Ale teraz nie potrzebujesz zbroi. Potrzebujesz pokory. Musisz tylko otworzyć swoje serce i powiedzieć: Panie, oto jestem. Weź mnie. Poprowadź mnie. Oczyść mnie. Ożyw mnie. Kropka. I On to zrobi. Ponieważ jest wierny. Ponieważ nigdy nie zapomina o tych, których kocha. Ponieważ Archanioł Michał wciąż wypowiada Twoje imię przy tronie. Ponieważ jesteś ważny. Ponieważ jesteś powołany. Ponieważ jesteś potrzebny. To jest moment przywrócenia. Moment nawrócenia. Moment, w którym niebo staje obok ciebie i mówi: nie jesteś sam. Jesteśmy z tobą. Czekaliśmy na ciebie. Uwierz w to. Przyjmij to. Odpowiedz na to. I niech całe twoje życie będzie świadectwem, że łzy Archanioła Michała nie poszły na marne. Niech cała twoja istota stanie się żywą odpowiedzią, słyszę. Jestem gotowy. Nadchodzę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie do końca. Subskrybujcie kanał, dajcie polubienia, aby promować Słowo Boże i napiszcie w komentarzach swoje przemyślenia na temat tej przypowieści. Podziel się nią z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniesz nagrodzony. Błogosławieństwa Bożego i do zobaczenia wkrótce.